Cześć, witam. Dziś pokażę Wam, jak w kopiarce Ricoh Aficio MPC 2003, 2503 wymienić bęben, listwę czyszczącą. No, jeżeli ktoś chce, wałek ładujący. Tak naprawdę te trzy elementy powinno się wymieniać jednocześnie. Bęben, listwę i wałek ładujący. Jak to zrobić? Zaraz zobaczycie. Bierzemy unit i naprawiamy.
Tak więc regeneracja tego unitu nie jest wcale skomplikowana. Wymienia się bęben, listwę, wałki w ciągu kilkunastu minut. Jest to dosyć proste. Efekt jest taki, tak powinno to wyglądać. Nowy bębenek, wewnątrz nowe elementy. Teraz można to wsadzić do maszyny i skasować liczniki. Najgorzej wyglądał u mnie ten wałek. Pokażę Wam zaraz zbliżenie na niego. Zbliżenie będzie tu. To jest niewyobrażalne, jak on strasznie wyglądał. No cóż, zapraszam do oglądania następnych filmów.